Niedziela Boża i nasza. Witam Państwa serdecznie i zapraszam do lektury. W Lourdes Maryja otworzyła drzwi ku innemu światu. Dla sceptyków jest to wyzwanie, bo tam za przyczyną Matki Bożej chorzy odzyskują zdrowie i te fizyczne, a przede wszystkim duchowe. Szef lekarzy pracujących w Lourdes zwraca mocno uwagę na ozdrowieńczą moc wiary. Ruch Europa Christi nabiera realnych kształtów. W niedzieli artykułem księdza Ireneusza Skubisia prezentujemy założenia programowe tego europejskiego projektu i wydarzenia, jakie będą miały miejsce na Jasnej Górze i w Warszawie. Trzeba wyraźnie przypomnieć obecnym włodarzom Unii Europejskiej, że jej założyciele De Gasperi i Schuman budowali zjednoczoną Europę na chrześcijańskich wartościach. Znakomitym uzupełnieniem poprzedniego tekstu jest wywiad redaktor naczelnej Tygodnika Katolickiego Niedziela, pani Lidii Dudkiewicz, z profesorem Ryszardem Legutko, europosłem. Pan Timmermans obficie mówi o zagrożonej w Polsce demokracji, a przecież, jak analizuje profesor Ryszard Legutko, to Unia Europejska staje się antydemokratycznym tworem, gdzie jedyna właściwa opcja to liberalizm i to w wydaniu lewackim. Propagowanie różnorodności? Toż to fikcja. Gdzie miejsce dla poglądów konserwatywnych i prawicowych? I jeszcze jest o Angeli Merkel, Donaldzie Trumpie. Po prostu głos rozsądku na łamach wiarygodnej niedzieli. Bardzo gorąco polecam ten artykuł. Oto obraz, na który czekaliśmy. Nareszcie film na dobrym poziomie realizacyjnym i artystycznym, a producenci nie mieli łatwo. Najważniejsze, że powstał film o żołnierzach wyklętych, ludziach z krwi i kości, bez zbędnego patosu. Myślę, że niedzielny artykuł zachęci Państwa do pójścia do kina. I kolejny ważny temat. Europejski Dzień Pamięci Sprawiedliwych. Kto jak kto, ale Polacy mają szczególne powody do dumy. Państwo Izrael nagrodziło najwięcej Polaków za ratowanie Żydów w czasie Holokaustu. Pomagali i świeccy, i kapłani. siedemdziesiąt pięć procent polskich biskupów było zaangażowanych w pomoc. O tych ludziach, zwykłych jak Ulmowie i znanych jak Mieczysław Fogg, piszemy w najnowszej niedzieli. A może Państwo znacie takie przypadki ratowania Żydów? Napiszcie do nas. Bluźnierczy warszawski spektakl jest symptomem choroby, która niszczy kulturę. Publicyści niedzieli z odpowiedzialnością diagnozują ten przypadek artystycznej prowokacji. Jeżeli Herbert mówił, że Moralne wybory to kwestia smaku, bo coś, mówiąc w uproszczeniu, jest ładne, a coś brzydkie, to w tym wypadku niszczenie w ludziach poczucia dobrego smaku, czyli wmawianie publiczności, że brzydkie jest ładne, grozi polskiemu społeczeństwu stępieniem wrażliwości. A wtedy wszystkie plugastwa będzie można społeczeństwu zaaplikować w ramach lewackiej ideologii. Trzeźwy alkoholik jest kandydatem na ołtarze. Matt Talbot, alkoholik, usłyszał od swojej siostry: łatwiej wskrzesić umarłego niż przestać pijakowi pić. Dlatego, chcąc wyrwać się z nałogu ratunku, poszukał u Boga. Matt Talbot na długo wyprzedził ruch anonimowych alkoholików. Jego życie, terapię i sposoby walki o trzeźwość na łamach Nowej Niedzieli i kilka słów prawdy o wódeczce, która niszczy ludzi i społeczności. Polacy muszą wytrzeźwieć. Człowiek stary, no to zapomina. Przecież to nie choroba, a jednak demencja, otępienie, choroba Alzheimera niszczy mózg w starszym wieku. Jakie są etapy choroby? Jak ją rozpoznać w najwcześniejszym stadium, by móc z nią walczyć? W niedzieli bardzo pomocne informacje. Kto śpiewa, ten dwa razy się modli. A młodzi polscy chrześcijańscy muzycy nie tylko są profesjonalistami w swojej dziedzinie, ale jeszcze świadczą mocno o swojej wierze. Autor hymnu na tysiąc pięćdziesięciolecie Chrztu Polski, Leopold Poldek-Twardowski, mówi o swoim życiu, które kręci się wokół dźwięków i o uwielbieniu Boga w każdej chwili. Ja już Państwu dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że artykuły w najnowszej niedzieli spełnią Państwa oczekiwania. Szczęść Boże i do zobaczenia za tydzień.
Niedziela Boża i nasza.